Dobrze, kochani, witam serdecznie na czytaniu tygodniowym. Lecimy baranki. <clears throat> Lecimy baranki. Tylko przypomnę, 15 spotkanie, słuchajcie, będę szeptać, będę zaszeptywać, będę swoje, jak to się mówi, czary mary, jak to tutaj mój mąż mawia, mówi, będziesz żorza swoje czary mary, będziesz mogła sobie robić. Ja mówię, będę robić swoje czary mary. Lecimy. Lecimy. Co dla baranków, kochani, na ten tydzień? <clears throat> Energetyka tygodnia. Nieźle. Mamy maga, mamy siódemkę kielichów, cesarzową i rycerza denarów. Całkiem nieźle. Ja bym powiedziała, że tutaj coś się uspokaja u barana. Baran o czymś myśli, baran stoi na wysokości zadania. Dla par w szczególności, słuchajcie, dla singli myślę, że spotkanie tego jednego, tej jedynej, tak, jeżeli chodzi, bo tu jest bardzo mocno miłość się zarysowywuje, bardzo mocno uczucia, bardzo mocno tak jakby nowe sprawy, nowe idee, tak, bo tutaj jest tak jakby to bardzo mocno jest, słuchajcie, zarysowane. Natomiast myślę, że pierwsza połowa tygodnia sprzyja tak jakby przyglądaniu się czemuś jednocześnie, bo tutaj są papiery, tu są papiery, tu przyjdzie się pobronić, ale wydaje mi się, baranki, że uda wam się, ponieważ tutaj jest tak jakby ja się przepięknie bronię, ja mam dobre słowo, mało tego, ja mam dobre podstawy, bo ja coś stworzyłam, tak, czyli macie tutaj bardzo fajne karty. Druga połowa tygodnia, moi drodzy, to jest tak całkiem fajnie, bo tutaj jest bardzo personalnie, tak, w szczególności, słuchajcie, pokazują mi się pary, tak, pary stałe, pary lub ludzie, którzy tworzą, postanawiają być razem, tak, tutaj ktoś zawiązuje małżeństwo, bo tu się zawiązują małżeństwa, ale jednocześnie tak jakby dużo inwestycji rodzinnych, tak, lub odnośnie pary jakieś inwestycje, ale to jest jakaś praca, tu są wyjazdy, tu jest tak jakby dobra, tu jest dobra komunikacja, tutaj jest dobre perspektywy, tak jakby dla was, jako dla was, tak jako dla pary, ja bym tak, moi drodzy, powiedziała. Idzie propozycja pracy, przychodzą jakieś pieniążki, pod koniec tygodnia przychodzą jakieś pieniądze, natomiast, moi drodzy, <clears throat> to, co jest spowodowane w tym tygodniu, tak, czyli ta praca, bo to jest jakiś wysiłek, wysiłek być może zbiorowy, być może jakieś szefostwo, jeżeli nie jesteście małżeństwem, znaczy jeżeli nie jesteście parą, tak, i jakieś wydatki, bo tu są wydatki, kupno, sprzedaż, tak, ale jest to z zyskiem dla państwa, bo jest to wielka radość. Natomiast tak jakby, ale też widzę wesela, widzę przyjęcia, widzę coś, na co trzeba wydać pieniądze i coś was może zubożyć. Na to zwróćcie uwagę, tak, bo to jest tak jakby do domu daleko. Ale Powiem tak, na przyszły tydzień szykują się jakieś bóle kręgosłupa Wam bardzo mocno i tak jakby nierozwiązanie jednego z problemów z tego tygodnia. Ale czy macie się tym martwić? Niekoniecznie, bo wchodzicie w energię Królowej Kielichów. Królowa Kielichów nie boi się byle problemu, tak? Królowa Kielichów potrafi go bardzo ładnie rozwiązać, tak jakby nie boi się problemów i bardzo ładnie rozwiązuje. Dla samotnych tak, bo jest spotkanie tego jednego jedynej. Dla par nie widzę, słuchajcie, baranki, widzę, że coś się podnosi, to są jakieś przeprosiny. Być może jeżeli weszliście w jakieś związki, układy, to tak jakby jest wejście na nowy poziom, czyli idziecie sobie, kochani, do przodu. Tak myślę, że kaska się posypie, nowy projekt się posypie, czyli coś dobrego się dla Państwa zaczyna w tym tygodniu, więc tak bym powiedziała, że jest całkiem nieźle, w szczególności dla czwórek. Dla czwórek mi się pokazuje tutaj, dla czwóreczek. Słuchajcie, dla jedynek i dla czwórek. Bardzo ładnie mi się tu karty pokazują, aczkolwiek tak jakby jest tu też dla siódemek, tak dla siódemek, bo tu się pokazuje nauka i z tej nauki w przyszłości pieniądz, więc moi drodzy, trzeba korzystać, jak to się mówi, z okazji, trzeba korzystać z szans. Pozdrawiam serdecznie, ale powiem tak, jeszcze chodzi, jeżeli chodzi o zdróweczko, moi drodzy, no to mamy tu przeciążenie, z którym przechodzimy na przyszły tydzień. Natomiast jedno, na co powinniście zwrócić uwagę, to tutaj są jakieś przewrotki, tutaj są jakieś, nie wiem, czy to są zawroty głowy, czy to są przewrotki, ale tutaj jedna połowa ciała nie domaga, tak, czyli tak jakby z jedną połową coś się dzieje, tak, ja nie wiem w jaki sposób, znaczy nie wiem, o co chodzi, bo nie pokazane są organy, pokazana jest cała połowa ciała, moi drodzy, także tak to widzę. Pozdrawiam serdecznie, drogie baranki, lecimy byczki. Co, kociejuchy, chcecie mi pomóc? Chcecie mi, kociejuchy, pomóc? U nas troszeczkę brzoza się pyli już. Już jesień. Już wszystko pożółkłe, jesień. Wyszłam z taką wielką przyjemnością. Nie wiem, czy nie za ciemno będzie, drodzy moi kochani, ale jeszcze postaram się chociaż ze dwa, z sześć znaków zrobić na zewnątrz, resztę zrobię wewnątrz. Dobrze. Lecimy. Co dla naszych byków na ten tydzień? Co też karty przygotowały dla byczków na ten tydzień? Piątka mieczy, koło fortuny, cesarz. No tutaj ja bym powiedziała, że ktoś się o coś będzie bał, tak, boicie się o pracę. Powiem tak, tutaj trzeba będzie się skupić, kochani, na czymś, bo tu się pokazuje, że ktoś kogoś obserwuje. Tutaj może chodzić o dziecko też jednocześnie, ale są to sprawy związane, słuchajcie, wydaje mi się, że są to związane z czymś, co ma się wydarzyć, tak? Nie są to aż takie straszne rzeczy, bo macie tutaj, jesteście w swojej energetyce królowej denarów, Nie jest źle, natomiast wydaje mi się, że będzie grana trzecia osoba, tak, trzecia osoba do tańca. Natomiast czy ta trzecia osoba będzie w życiu prywatnym, romantycznym u Państwa, czy to będzie ktoś, z pracy, czy to będzie nowa praca, nie wiem, kochani, musicie sobie sami na to odpowiedzieć w ciągu tygodnia. Pierwsza połowa tygodnia zadziewają się, obserwujcie sprawy, które się będą działy, obserwujcie zdarzenia, które do Państwa przychodzą. Nie słuchajcie plotek, bo nośnikiem plotek jest kobieta z trygonu ognia lub kobieta uwielbiająca plotki, tak? Jest to ktoś, kto jest u Was za plecami i uważajcie, bo jest tak jak to, co przekazuję Wam, przekazuję również o Was, także zwróćcie na to uwagę. Macie koło fortuny i coś się zadzieje jednocześnie, wydaje mi się, że będzie bardzo mocno, jeżeli macie pary, tak? Jeżeli macie pary lub macie przełożonego cesarza, tak? Czyli macie tę osobkę starszą, osobę odpowiedzialną, to nie bierzcie do końca, tak jakby nie bierzcie do końca na wiarę tego, co usłyszycie, bo tu się pokazuje, że nie wszystko jest prawdą. A jeżeli dacie temu wiarę, to może się okazać, że bardzo wiele, moi drodzy, stracicie, więc zwróćcie, w szczególności do środy, zwróćcie na to, kochani, uwagę. Natomiast pokazuje mi się też jednocześnie, <clears throat> że coś zaobserwujecie w pierwszej połowie tygodnia lub to wasz partner zaobserwuje coś, co spsociłyście wy, tak spsociliście. Nie wiem, karty są dualne i tutaj tak jakby zachodzi dopiero obawa, jeżeli są dzieci, to będzie coś związane jednocześnie z dziećmi, tak, czyli sytuacje związane z dziećmi. Ale to są też nowe projekty. Tutaj troszeczkę będzie bólu żołądka, tutaj będzie przeziębienie, tutaj jest ból oka, słuchajcie, i tu są stawy, tak, no tutaj ubyczka troszkę tutaj bym powiedziała, że występuje, jeżeli chodzi o choroby. Natomiast przez cały tydzień zachowujecie swoją energię. Pieniążków wam nie zabraknie, nie sądzę, żeby zabrakło. Natomiast tak jakby, nie wiem, czy, tylko teraz pytanie, kto kogo tutaj będzie stawiał do pionu, czy to partner was będzie stawiał do pionu, bo ktoś tutaj coś spsocił, naprawdę ktoś coś spsocił, nie licho. Czy to wy będziecie partnera stawiać, partnerkę do pionu, bo tu się pokazuje, że jest postawione ultimatum. To nie jest tak jakby jest jakieś nagłe rozstanie, jest nagłe rozejście, tak? Bo coś zaobserwowałem, coś zobaczyłam, tak? I za plecami mamy tą królową buław, ale tu może chodzić o pracę jednocześnie, bo karta jest ustawiona i w pracy, ale bardzo podobna karta ustawiona jest w miłości, tak? Więc nie wiem, kochani, o co będzie tutaj, moi drodzy, chodziło. I tutaj do środy ja bym powiedziała, że jeżeli cokolwiek usłyszycie, czy cokolwiek zaobserwujecie, to dajcie temu szansę, żeby ochłonąć, tak, żeby emocje ochłonęły i dopiero w czwartek zacznijcie rozmawiać. I wydaje mi się, że tutaj traficie na wspaniały konsensus, Bo nie wszystko będzie tak jakby waszymi myślokształtami, to jest po pierwsze. Po drugie, tak jakby coś się tu urodzi nowego, coś, co będziecie mogli tak jakby zrównoważyć w swoim życiu i przestaniecie się jednocześnie bać czegoś, bo tu się pokazuje, że możecie się bardzo mocno uniezależnić, tak, bo tu się pokazuje, że w drugiej połowie byk się uniezależnia, w drugiej połowie tygodnia. Bardzo mocno przestaje się w ogóle czegoś bać, czegoś, kogoś. Nie wiem, kochani, weźcie to do siebie, ale cały tydzień pieniążka nie powinno brakować. Stajecie na przyszły tydzień, w przyszłym tygodniu stajecie jak te niewinne owieczki, ale jednocześnie otoczone aurą boską, tak, bo tutaj macie opiekę sił wyższych i stajecie w energii głupca, czyli tak jakby coś zostanie jednak oczyszczone, bo przestajecie się bać. Może transformujecie, może się wydarzy coś, co ma się wydarzyć. Tam, gdzie jest ta trójka mieczy, po prostu no, widocznie tak się miało stać, tak się miało wydarzyć, ale to jest szybkie otrząśnięcie. Kochani, pamiętajcie, że to jest szybkie otrząśnięcie i pójście dalej w czystą drogę. W czystą już nie oglądanie się na siebie, a mało tego jest jeszcze tutaj, <clears throat> ja bym powiedziała, że tutaj jest taka introspekcja, spojrzenie, takie popatrzenie na siebie, przyjrzenie się, jak daleko zaszłeś, jak daleko zaszłaś, byku, i że możesz sobie wystartować na spokojnie, z bardzo dobrym oddechem. Ja bym powiedziała wręcz, że z taką lekką niewiedzą i lekką lekkością możesz sobie pomaszerować już dalej, także będzie się, kochani, działo. Jeżeli chodzi o zdróweczko, to tak jak powiedziałam, oczy, tutaj macie żołądek, katar, tutaj macie, słuchajcie, stawy, ale jednocześnie są jakieś stany depresyjne, coś, czego możecie się bać, w szczególności w pierwszej połowie tygodnia. Nie bójcie się, wszystko wraca do normy, także tak to, kochani, widzę. Jeżeli chodzi o pracę, bo tutaj mi się praca też rzuca, że może być tak, że ktoś wam coś powie odnośnie pracy i nie będzie to prawdą. Być może tam, gdzie pracujecie, to jest tak, jakby chce ktoś podkopać wasze morale jednocześnie, tak? Ale to jest taka typowa konfabulacja. Nie patrzcie na to oszustwa, na te kalumnie, tylko idźcie sobie dalej. A jeżeli ktoś da wiarę, bo może być tak, że szef, szefowa da wiarę, no to idźcie sobie tą czystą drogą, bo ta czysta droga, ona daje wam tak naprawdę spełnienie dopiero, bo wchodzicie w królową denarów i w tą czystą drogę głupca, czyli macie zielone światełko. A tym, że tak się zadziało, nie martwcie się, bez koło fortuny, a koło fortuny to jest karta karmiczna, czyli tak się właśnie miało zadzieć dla dobra waszego. Pozdrawiam byczki serdecznie, hej. I lecimy dalej. I lecimy bliźnięta. Chyba troszkę się już mi ściemnia pomalutku. <clears throat> I lecimy bliźniaki nasze. Co, kociczko? Jeszcze jedzonko nie teraz, kochana. Jeszcze nie teraz. Lecimy. Co dla bliźniąt? Tęsknota za kimś w podróży, tak? Ktoś, kto podróżuje. <laughs> No, kochana, nie musisz mi pomagać. Ale zostaw. Nie pomagaj mi. Kociółko, nie pomagaj mi. Alo. Bo mi psocisz. Słuchajcie, drogie byki, o Jezu, przepraszam, drogie bliźnięta, bliźniak jest w podróży. Pokazuje mi się, że bliźniak tak jakby żyje podróżą, ale jednocześnie walczy z jakimiś wiadomościami z podróży, tak, bo tutaj są wiadomości z podróży, tutaj ktoś przybywa, tutaj jest, powiem tak, ogólnie, drogie bliźnięta, przeczytam wam karty, aby sobie dla tych, którzy stawiają, uciekaj bąku, nie przeszkadzaj. Jeżeli chodzi o karciochy, no to już wam tutaj mówię. Macie piątkę buław, szóstkę mieczy, asa denarów, cesarzową, maga, asa kielichów, króla denarów, asa mieczy, trójkę denarów, trójkę buław i królową buław na przyszły tydzień. Czyli karty macie iście fantastyczne, ja bym powiedziała, bo tutaj jest, nawet nie mam się do czego przyczepić, bo tu są zdrowe cięcia. Tutaj jest samodzielność, tutaj są osoby do współpracy, tutaj są wasi najbliżsi, tak, bo tu są partnerzy, partnerki, ale jednocześnie bliźnięta pokazują się w tym tygodniu jako bardzo dobry orator, tak, bardzo dobry orator, bardzo dobry mówca, osoba, która robi zdrowe cięcia, tak, to jest tak jakby nie ma tu empatii, to jest takie podejście, ja jestem dobra, dobry, ale jak mi coś nie pasuje, to ja to tnę, tak, i w tym tygodniu będzie, wydaje mi się, kochani, że będziecie w bardzo delikatny sposób, aczkolwiek będziecie przecinać wiele więzów, tak, bo tu się pokazuje, że ja walczę sama ze sobą, tak, ja walczę sama, sam ze sobą, bo chcę od czegoś odejść, ja potrzebuję czegoś innego, czegoś nowego i tutaj mamy tą walkę taką wewnętrzną, ona jest za plecami, czyli ona idzie już jakiś czas, tak? I później mamy szóstkę mieczy, asa denarów, słuchajcie, trójkę denarów i króla denarów, czyli tak jakby ja potrzebuję oddechu, ja potrzebuję mieć pieniądze, ja potrzebuję mieć zabezpieczenie, ja potrzebuję czuć się bardzo stabilnie, tak ja chcę sięgnąć po jakieś pieniążki, po jakiś dobrobyt. Czy Wam się to uda? Myślę, że tak, że w tym tygodniu dużo odsiejecie od siebie osób, bo tutaj są osoby, które pięknie mówią. Tu są osoby, bo macie tutaj tego maga, tak na koniec rozkładu, czyli jest sobota, niedziela, macie tu maga.
Myślę, że będzie to też, może być to kobieta, mamy tutaj cesarzową, tak jednocześnie przy tym, ale jest tak jakby, ja myślę, że popatrzycie sercem, drogie bliźniaki, w tym tygodniu, bo tu się pokazuje, że patrzę sercem, tak, ale jednocześnie mamy dwa asy, mamy asa mieczy i asa kielichów, czyli coś się musi wydarzyć, tak? To nie może być inaczej, to ma się wydarzyć, tak? Ktoś musi odpłynąć, ktoś musi przypłynąć. Tutaj jest nowa perspektywa, tak, ale jednocześnie tutaj są jakieś ploteczki, tu są plotki, plotki, które przechodzą na kolejny tydzień. Tutaj bym powiedziała, że tu są jakieś niejasności, tu są niedomówienia też jednocześnie, ale tak jakby wy się z tego podnosicie, wy od tego jesteście ponadto. Myślę, że jest całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o pieniążki, pierwsza połowa tygodnia super bym powiedziała, super, jeżeli chodzi o zarabianie, o tworzenie, bo tutaj jest tak jakby, tu jest tak, ja odpływam, ja się ruszam, ja chodzę, ja działam, tak, ale jednocześnie lub przypływam, lub bliźniak był w podróży, tak, w podróży wraca, lub odwrotnie w podróż wyrusza, tak, bo to jest, może być podróż życiowa, lub po prostu za kimś tęskni, tak, ktoś tam jest daleko od niego, tak, bo tutaj mamy króla denarów, ale jednocześnie jest to coś, jest to relacja, która może się tworzyć. Natomiast ja bym postawiła tutaj na kaskę i myślę, że do środa, czwartek, najpóźniej czwartek do popołudnia. Tutaj są już zrobione w czwartek po południu jakieś cięcia, cięcia bardzo zdroworozsądkowe, ale drogie bliźnięta, jesteście już od czwartku po południu, jesteście... Rudeusz, Rudy, uciekaj, a ci tu dam ty. Przepraszam, kochani, ale niestety dominacja kotów. Jesteś już, drogi bliźniaku, jesteś już w energii cesarzowej, czyli tak jakby pięknie mówisz, pięknie działasz, coś tworzysz, tutaj idziesz z miłością, tu idziesz z radością po coś i mało tego, coś tak jakby, to jest tak jakby energetyka, że idzie ci wspaniale, ci coś idzie, tak? To jest tak jakby wszystko ustala się, tak jakby te fale, one się tak jakby te fale się wygładzają, tak jest takie fajne, bo to jest tak płynie, to już tutaj u ciebie płynie, tutaj nie ma takiego skoku, że tak naprawdę ze skrajności w skrajność, tak tylko odpływa to, co złe, czyli w tym tygodniu, drogi bliźniaku, jeżeli masz po coś sięgnąć, to sięgaj do czwartku. Od czwartku tak jakby pokazuje mi się, że dobrze by było, żeby przesortować sobie, tak jakby przesortować sobie ludzi, tak, bo masz ogrom ludzi wokół siebie. Masz cesarzową, masz tą trójkę denarów, tak, to też są ludzie, tak, ludzie do tworzenia, ale masz też tak jakby osoby stare, a tu się pokazuje, że trzeba tak jakby coś pożegnać, niekoniecznie to, co stare, bo tu się pokazuje, że za tym, co stare, to ty tęsknisz, tak? Być może będzie chodziło za tym, co nowe, moi drodzy, ale <clears throat> przychodzą plotki, myślę, że sobota, niedziela i tak jakby wchodzicie w energię tych plotek, tak jak do tego podejdziecie, oczywiście zależy od Was. Moi drodzy, jeżeli chodzi tutaj o pracę, praca ok, Jeżeli chodzi o związki, to bardziej bym powiedziała, że jest rozdzielenie, tak jakby nie macie troszeczkę na siebie czasu, bo każdy jest zajęty czymś nowym, ale tutaj też jest coś pięknego, bo to jest takie tworzenie, ale takie suche tworzenie. Nawet jeżeli chodzi o związki, no to tu jest takie suche tworzenie. O, druga połowa tygodnia mówi o tym, że możecie dla samotnych możecie znaleźć, bo to jest takie szybkie przecięcie samotności. Macie tu króla denarów, macie tutaj tego maga, czyli macie osoby wokół siebie, tak? Czyli tutaj może przyjść ktoś bardzo, bardzo fajny, przyjdzie osoba bardzo ciepła i bardzo mądra i przyjdzie osoba bardzo wygadana, która będzie i tutaj jest, ale jest to osoba do serca, tak? Czyli tutaj musicie Państwo się nad tym zastanowić. Jeżeli chodzi tutaj, bo to są jakieś wyjazdy. I tutaj bliźnięta będą, wydaje mi się, że poniedziałek, wtorek będziecie się bardzo mocno zastanawiać, bardzo mocno bić się z myślami, bo to jest tak jakby propozycja jakiegoś wyjazdu, propozycja stworzenia czegoś, ale na wyjeździe i będziecie się mocno zastanawiać nad tym, czy warto, czy nie warto. Jak zdecydujecie, nie wiem, kochani, bo to zależy tylko od Was, ale kartę macie iście królewskie na ten tydzień, więc moi drodzy, jeżeli w rzędzie jest as mieczy królowa, znaczy, przepraszam, cesarzowa, trójka buław, maki, as kielichów, no to o czymż tu, kochani, w ogóle rozmawiać, tak? Macie zielone światełko. Powiem tak, bliźniaku, wchodzisz na bardzo, bardzo dobrą energię, tak? Ta energia jest naprawdę całkiem niezła. Ja bym powiedziała, że warto za tą energią podążać, tym bardziej, że masz te dwa asy i masz tego maga. To są karty niesłychanie silnie, no cesarzowa też jest kartą, gdzie jesteś, stajesz się samodzielny, samodzielna, ale w pełnym tego słowa znaczeniu masz trzy asy, bo masz asa denarów, dopiero spojrzałam. Otulony jesteś, otulona jesteś trzema asami, czyli tak jakby wchodzisz w bardzo dobrą energię dla siebie, tak? Tylko tak jakby nie daj się zwieść, tak? Lub odwrotnie, pokaż siebie z drugiej strony, z innej strony, tak? Bo tu się pokazuje, że od czegoś musisz odpłynąć. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Nie widzę, żeby coś złego się z wami działo. Jeżeli już, to bym powiedziała, że tutaj coś, co się dzieje przy czakrze sakralnej, czyli na to zwracamy uwagę i panowie, i panie, tutaj na te nasze, no może być tutaj splot słoneczny, ale to może być coś z przeponą, tak, czyli może być tutaj jakaś zgaga, jakaś, być może dla tych, co mają przepuklinę, może się to w jakiś sposób ujawnić. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hejpa.